Czy wysoki wzrost inflacji jest nieunikniony ze względu na światowy kryzys energetyczny? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Dzień dobry, Zbyszku, witam Państwa.
Ceny gazu rosną gwałtownie, ceny energii rosną gwałtownie, węgiel jest dużo droższy i pojawiają się oceny, że ropa naftowa może kosztować sto dolarów za baryłkę. Chyba problem staje się coraz bardziej poważny.
Tak, problem jest poważny i dość złożony i co najgorsze ma miejsce w bardzo niedobrym momencie. Jakby nigdy można powiedzieć dla większości krajów taki kryzys energetyczny nie, nie można powiedzieć, że występuje w dobrym momencie, bo on zazwyczaj dla krajów, które nie są producentami energii i bardzo wyraźnie nie korzystają, tak jak niektóre kraje arabskie, na wysokich cenach surowców energetycznych, ale jak w większości światowe, świata i ogólnie dla światowej gospodarki jest to zawsze problem. Natomiast teraz jest to problem podwójny, dlatego że ta inflacja już na wejściu jest wysoka. Ona jest podniesiona przez znowu wiele czynników, no ale jakby w dużej mierze przez to, co się działo przez ostatnie dwa lata, czyli znoszenie restrykcji, powrót popytu, bardzo mocny interwencjonizm i to, to wszystko sprawia, że cały ten popyt, który został wygenerowany, nie, znaj- nie, nie mógł być zaspokajany przez produkcję. Jakby jeszcze nawet przed tymi wzrostami cen surowców energetycznych coraz więcej wskazywało na to, że, że ten interwencjonizm nie skończy się silnym wzrostem, a gdzieś to zostanie podzielone między wzrost a inflację. No i teraz oczywiście z punktu widzenia globalnych perspektyw byłoby dobrze, żeby jak najwięcej tego, tej stymulacji poszło we wzrost, a nie w podwyżki cen. No natomiast dojście tego nowego czynnika, którym jest kryzys energetyczny, no sprawia, że no jest ryzyko, że jeszcze więcej tej stymulacji pójdzie w ceny, no bo po prostu firmom rosną koszty, również dodatkowo um, ograniczenia sprawiają, że niektóre firmy nie mogą działać normalnie. W Chinach było słychać, w Indiach ostatnio o sporych ograniczeniach w tym zakresie. No więc jakby będzie mniej produkcji, a mniej produkcji plus wyższe koszty, no to są wyższe ceny.
A czy można powiedzieć, że przegrzaliśmy na pewien sposób koniunkturę? Mówię tutaj o interwencjonizmie zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i polityce E B C, czy też interwencjonizmie, polityce na N B P u. Czy ta lokomotywa jest za bardzo rozpędzona i musi wypaść z torowiska i wpadniemy w nowy kryzys z innych przyczyn?
No, czy wypaść z torowiska, tego jeszcze nie wiemy, jakby jak, jak do, do końca się to potoczy, ale tak, no my nawet mówiliśmy kilka miesięcy temu w naszej rozmowie, że jest ryzyko przegrzania globalnej gospodarki przez taki, no powiedziałbym, populistyczny interwencjonizm, tak, bo jakby w ogóle W nurtach ekonomicznych jest spór co do tego, na ile interwencjonizm taki centralnie planowany jest skuteczny, na ile tutaj wolny rynek radzi sobie z tym lepiej. Ale tutaj dodatkowo ten interwencjonizm, który początkowo miał służyć jakby złagodzeniu efektów wprowadzonych restrykcji, to było jakby jak najbardziej słuszne, przybrał taką populistyczną szatę, gdzie politycy namawiani zresztą przez bankierów centralnych wychodzili z założenia, no możemy wydawać ile chcemy, bo, bo banki centralne fundują nam wzrost zadłużenia, stopy, stopy procentowe są zerowe, więc za to nie płacimy, więc możemy te pieniądze rozdawać, a politycy lubią rozdawać pieniądze. No jakby najlepszym przykładem są Stany Zjednoczone, gdzie po prostu ludziom zaczęto wysyłać czeki. Tak? I generalnie no można, można mieć spore wątpliwości, czy to są programy o znaczeniu ekonomicznym przede wszystkim, czy bardziej politycznym, a z ekonomicznymi konsekwencjami. No i teraz y, można było oczywiście mieć nadzieję, no i jakby elity tę tą nadzieję miały, że wszystko pójdzie dobrze, tak jakby popyt wywoła wzrost produkcji, to wywoła wzrost zatrudnienia, wzrost zatrudnienia wywoła wzrost oczekiwań konsumentów i, i ta maszyna się nakręci i będzie pędzić. No stało się inaczej z wielu względów i ten kryzys energetyczny też jest rzeczą złożoną, jakby tutaj też nakłada się na to polityka klimatyczna forsowana mocno od kilku lat i też nierówno forsowana w różnych częściach świata, no, która sprawiła, że przykładowo te klasyczne sektory energetyczne były, zaczęły być coraz bardziej niedoinwestowane. No i, i teraz, gdzie mamy z jednej strony mocny popyt, tak, no bo produkcja nie nadąża, e, mamy niedoinwestowany tradycyjny sektor energetyczny, a w tym sektorze nowych e, energii odnawialnej, tak powiedzmy, wystąpiły szczególnie w Europie pewne zakłócenia, no jakby mniejszy wiatr, niższy poziom wód, no wiele takich czynników złożyło się, pomniejszych również, w niekorzystnym momencie, no ale efekt jest taki, że nagle tą energię skądś trzeba brać po to, żeby przetrwać zimę, to jest dopiero przed nami. No i nagle się okazuje, że trzeba się przeprosić trochę z tym węglem, już nie mówiąc o gazie, a tutaj ta podaż jest dużo mniejsza niż byśmy chcieli. To powoduje wzrost cen i ten wzrost cen oznacza wzrost kosztów dla firm, oznacza wyższe rachunki dla gospodarstw domowych bardzo często. No i teraz mamy problem, tak, bo generalnie inflacja, która już jest wysoka, będzie jeszcze wyższa i teraz banki centralne, które no, prowadziły taką no, lekkomyślną politykę, są w narożniku, czy podnosić stopy procentowe, ryzyku, i próbując ograniczyć inflację, ryzykując, że bardzo mocno nagle schłodzą tą gospodarkę, czy nie, nie ingerować, bo wyjdziemy z założenia, że no, popyt może spaść, bo właśnie ludzie będą mieć mniej pieniędzy w ujęciu realnym, ale ryzykować, że jeśli te żądania płacowe będą utrzymywane na wysokim poziomie, to doprowadzimy do jeszcze większego wzrostu i trwałego wzrostu inflacji. Więc no jakby to jest takie miejsce, z której, z którego trudno zrobić e, dobry ruch.
Czy to w takim razie jest dobry moment, aby już wyhamować drukowanie pieniędzy, czy też raczej powinniśmy poczekać i przekonać się, jaka będzie ta zima, bo jeżeli będzie mroźna, sroga, no to zapotrzebowanie na surowce energetyczne będzie bardzo wysokie, przy łagodnej zimie będzie znacznie mniejsze, czyli może na decyzję najlepszy moment będzie, gdy skończy się zima.
Ja na szczęście nie jestem w tej, tej sytuacji, gdzie muszę podejmować decyzję, z której każda może być zła. Dobrze jest, kiedy podejmujemy pewne decyzje zawczasu, a nie właśnie stawiamy się w takim narożniku. Natomiast bez dwóch zdań to, co powiedziałeś, no pierwszy raz od niepamiętnych czasów losy globalnej gospodarki mogą w pewnym sensie i to w sporym stopniu zależeć od pogody. Zwykle na rynkach finansowych od pogody, nie wiem, zależą ceny kawy albo soi, bo gdzieś przy, przy, wystąpią susze, gdzieś przymrozki i nagle się okazuje, że danego towaru nie ma i jakby jego cena mocno rośnie, tak? Natomiast no, globalna gospodarka jest już na takim etapie, gdzie, gdzie już nie jest tak jak, nie wiem, w średniowieczu, gdzie pogoda dyktowała zbiory i, i to, czy społeczeństwo sobie dobrze radziło, czy, czy był głód. A tymczasem no, jesteśmy w sytuacji, gdzie naukowcy starają się przewidzieć, czy będziemy mieć mroźną zimę, czy nie, bo mroźna zima właśnie będzie oznaczała deficyt surowców energetycznych i jeszcze większą presję inflacyjną, jeszcze większe ryzyko spowolnienia, czyli ryzyko, ryzyko tak zwanego scenariusza stagflacyjnego. Także no jest to sytuacja, która jest moim zdaniem dość poważna w tym momencie, w którym jesteśmy. No i niewątpliwie właśnie te kwestie pogodowe będą mieć tutaj sporo do, jakby do powiedzenia.
Czyli inflacja w Stanach Zjednoczonych powyżej pięciu procent, a w Polsce być może na koniec roku powyżej sześciu procent. To jest scenariusz coraz bardziej realny, a nawet nieunikniony, czy tak?
Znaczy to ten scenariusz już się realizuje. Jakby pytanie jest bardziej tego rodzaju, na ile ta inflacja może spaść w roku przyszłym, bo tutaj do niedawna były nadzieje, że ona dość szybko spadnie. W Polsce już wiemy, że, że tak się nie stanie, niemal na pewno. W Stanach Zjednoczonych oficjalny konsensus na inflację to jest trzy procent, czyli, czyli no już też nie dwa, czy tam dwa z hakiem, ale ciągle, nie, ciągle jest zakładany dość spory spadek, więc tutaj też może dojść do niemiłego zaskoczenia i właśnie ceny surowców energetycznych są jednym z tych powodów, dla których to się może zmienić.
Czy wzrost inflacji jest nieunikniony z powodu kryzysu energetycznego? O tym rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.